Dzień dobry. Prezentuję <clears throat> sukulenty. I dzisiaj Sansewieria cylindrica, czyli cylindryczna. Czasami mówi się język teściowej na to, albo wężownica jeszcze, chociaż wężownice są jeszcze inne, ale to też tak czasami się nazywa, tak potocznie się mówi. Tutaj właśnie ta Sansewieria puściła jakby środkowo tu ten środkowy i tak ciasno się w ten sposób umieściła. Będę chciała to przesadzić, ale troszkę się boję, żeby korony korzeniowej nie uszkodzić. I proszę zwrócić uwagę, jak fajnie ona równolegle na dwie strony się rozrasta. Jest twardym takim liściem, jest bardzo fajnym, twardym i bardzo takim dekoracyjnym. Ten sukulent lubi światło i lubi bardzo sucho. Praktycznie no, może być nawet raz w miesiącu podlewana. Oczywiście ziemia powinna być do sukulentów. I ja tutaj jeszcze kamyczki wyłożyłam, ale mogą być też inne rzeczy. Ona akurat rośnie razem z gruboszem. Tutaj taką odnóżkę dała mi i po prostu <laughs> samo się też tak rozrosło. Bokiem dzisiaj, tutaj gdzieś z boczku, wyrosły mi dwie nowe, młodziutkie roślinki i przesadziłam je tutaj do, jeszcze tu jest mokro, bo to jest dopiero dzisiaj przesadzane, do nowej doniczki. Takie dwie maleńkie roślinki. Mam nadzieję, że właśnie tutaj będą odnóżki z tego. Same się rozrosły. Musiałam je usunąć, bo tu jest mała doniczka, a właśnie tej środkowej nie usunęłam na czas i po prostu tu mi się tak ciasno teraz to nagromadziło, trochę się boję to przesadzać. Także bardzo piękna roślina, nie wymagająca no, opieki specjalnej, tak, takiej, że można wyjechać i zostawić tą roślinę bez wody i ona spokojnie przeżyje. No tutaj jest taki charakterystyczny właśnie dla tej Sansewierii. Tu właśnie nie do końca to widać, bo ta zasłania. Chodzi mi o ten rozkład takiej gwiazdy jakby, rozgwiazdy nawet.
Może to widzicie. Także tyle dzisiaj. Oj, Felusia mi tu przeszła. Tyle dzisiaj, jeśli chodzi o sukulenty. Może tutaj mam inne, prawda, sensewierie, ale dzisiaj na ten temat tej cylindrycznej. Dziękuję.